Bo to są nowe XL. Nie wiem, czy takie są w sklepach teraz obecnych, ale na pewno będą.
Lody ekipy. Odkąd pojawiły się na rynku, absolutnie zdominowały słupki sprzedaży firmy Koral. Nikt się tego nie spodziewał, że będzie to aż taki hit. Produkowanych jest milion lodów, a znalezienie ich w sklepach graniczy z cudem. W internecie na ten temat zapanował chaos. Ludzie nie chcą zdradzić, gdzie te lody można dostać, bo każdy chce zachować dla siebie jak najwięcej. Wejście do sklepu i spytanie, czy są lody ekipy, stało się trendem na TikToku. A spekulacje o tym, kiedy pojawi się wersja XL lodów, wygrzmiały po tym, jak poczciwy Krzychu pokazał na Insta Stories nowe lody. I nie łudźcie się, że skoro lody w Biedronce są dostępne, to je dostaniecie. Jest na to szansa, ale odkąd lody weszły do tej sieci sklepów, sprzedawały się średnio co 16 sekund. Więc zainspirowany przez Isamu wziąłem sprawy w swoje ręce, żeby sprawdzić, o co z tym wszystkim chodzi i jak sytuacja wygląda w sklepach. Znajdę je. Zanim zaczniemy poszukiwania, pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał i zostawić łapkę w górę. To mi pomaga się rozwinąć, no i życzę wam miłego oglądania. Ale żeby je znaleźć, będę potrzebował pomocy. A gościu, który będzie mi pomagał, to gościu, którego bardzo dobrze znacie, chociażby z tego.
Dobra, najpierw do Ammunition zajedziemy.
A gościu, o którego mi chodzi, to jest Loczek.
Elo!
Cześć.
Siema.
Jezus Maria, stary, ja cię nie widziałem tak długo.
O Jezus, ja cię też.
No jedziemy dzisiaj z Paprycjuszem, bo to już Paprycjusz, to już nie jest Loczek, ale dla mnie zostanie na całe życie Loczek.
Cze, to ja. Nie no. Nadal ludzie do mnie przecież Loczek mówią.
Jedziemy... Tak? No.
No.
Jedziemy dzisiaj szukać lodów ekipy i udowodnić, że da się je znaleźć.
Są chyba w Carrefourze na osiedlu.
<laughs> Nie wiadomo. Sprawdzimy.
Bo wczoraj pan był, bo byłem tam na zakupach i pan mówi ta: pani szybko mi tą szynkę kroi, bo mi się lody ekipy roztopią w plecaku.
Widzieliśmy, że... <laughs> Słuchajcie, lody ekipy to jest taki fenomen, zresztą sami wiecie, no bo śledzicie wszystko, co się dzieje i tak dalej, że mój wujek do mnie ostatnio zadzwonił i pyta: Szumi, słuchaj, bo <laughs> słyszałem o tych lodach ekipy, w ogóle byłem w kilku sklepach, nigdzie ich nie ma, gdzie ja je mogę znaleźć? Szukaj gdzieś, nie wiem, no nie mam pojęcia, ja też byłem w kilku sklepach i nigdzie nie mogłem ich znaleźć. Chyba finalnie nie znalazł, bo mu powiedziałem, że ma mi dać znać, jak znajdzie, ale nie dał znać, więc jedziemy szukać.
Nie znalazł.
Jesteśmy na pierwszej lokalizacji, przyjechaliśmy pod Lewiatana. Idziemy zobaczyć. O, tu są jakieś lody. Ej, tu są. Chyba się biją lody ekipy.
Nie wygląda to.
Ty faktycznie też truskawkowy i cytrynowy, ale jaja. No i niestety, nie ma lodów ekipy w Lewiatanie. Dobra, no mamy pierwszy sklep odhaczony. Niestety nie było lodów ekipy. I jest jakaś taka podróba lodów ekipy.
Cool juice.
Cool Juice. <laughs> Cool Juice się nazywa, ale no to nie ma nic chyba wspólnego z lodami ekipy.
<laughs>
Przynajmniej tak mi się wydaje. Coś czuję, że czeka nas długi, długi dzień. Jesteśmy przy sklepie numer 2 i dalej szukamy lodów. Zobaczymy, czy tu będą. Gdzie są lody ekipy? Nie ma karteczki żadnej. Nie ma lodów ekipy, to się frutellą pocieszę. O Jezus. Wie pani może, czy były kiedyś lody ekipy z Korala?
Nie.
Nie? A przychodzą ludzie, pytają?
Nie.
Nie? O, okej.
Nie.
Dobra, idziemy do drugiego sklepu. Niestety nie mogę wziąć kamery ze sobą, bo z tego sklepu mnie już raz wyrzucili z kamerą. Więc biorę telefon i na telefonie nagramy i zobaczymy, czy są.
Nie. Dobry. Czy wie pani może, czy są lody ekipy, albo czy były?
Nie ma. Nie ma, nie było.
Nie ma, nie było. Biedronka nas zawiodła. Jedziemy dalej. Słuchajcie, z ciekawości weszliśmy na Spotted Jaworzno, żeby sprawdzić, czy w ogóle ludzie piszą o tych lodach. I przeczytaj ten post.
Do wszystkich osób kupujących lody ekipy, na których obecnie jest straszny szał. Może kupcie <laughs> jeden lub dwa, a nie wszystkie. Nie udało mi się ich nigdzie dostać, proszę o rozwagę i dajcie spróbować innym. Także wychodzi na to, że ludzie wykupują wszystkie lody ekipy w Jaworznie i nie da się takich znaleźć.
No i to jest najgorsze.
<laughs> Mogę przeczytać ten komentarz?
<laughs> No.
Pierdolicie się porządnie w łeb. <laughs>
No, musimy się zastosować do komentarza, ale musimy najpierw znaleźć lody. To jest nasza misja na dzisiaj.
Ale nie piszą, gdzie można.
No nie piszą, bo...
Dam ci oblizać papierek za 50 zł. <laughs> Właśnie syn kupił na Podwalu po 4 zł sztuka!
Czaisz, stary? Dobra. 4 złote? Co to za scam?
Zapraszamy spragnionych ekipy. Świeża dostawa, dzień temu. Matejki 4.
Matejki 4. Jedziemy. W ogóle, jak lubicie gaming i chcecie zobaczyć trochę Fortnite'a, to wbijajcie do tego pana na kanał. Link zostawiam wam w opisie, bo Loczuś cały czas ciśnie.
Ja codziennie live robię, czaisz to?
Codziennie live'y robi.
Codziennie. Może kiedyś zagramy w końcu w GTA, jak za dawnych lat.
Remek, jakiś ten, jakiś GTA czy coś.
Propozycja? <laughs>
To jest w ogóle masakra, co Friz robi na YouTubie z całą ekipą, no ale ja się cieszę, bo to jest przynajmniej przetarcie szlaków dla innych, tak jakby twórców, którzy może pójdą śladami ekipy, może nie.
A ja pamiętam jak...
Zrobiło się też wiele domów, odkąd ekipa się zrobiła, to zrobiło się wiele domów takich kontentowych.
Właśnie, ja też zrobiłem dom i Friz, oddaj mi moje $10, które wygrałeś na jackpocie w CS-ie.
A, bo to były twoje $10, <laughs> bo to my przegraliśmy.
<laughs> Tak, bo wtedy nas oskuwał na kasę.
To nie o to chodzi, że on ukradł, <laughs> wygrał od nas. On zasłużył na to.
Kasy.
Walczyliśmy na jackpocie kiedyś z Frizem i nas oskubał na $10.
No.
Najlepsze jest to, że z Karolem znamy się wiele, wiele lat. Ja Karola poznałem chyba zaraz nawet po tym, jak poznałem Remka. To było takie spotkanie z youtuberami na rynku w Krakowie. Nie wiem, to był 2015 rok. Tam się właśnie poznaliśmy z Karolem i od tamtej pory zawsze utrzymywaliśmy w miarę plus minus kontakt i później się kontakt urwał. No ale to już wiadomo.
No, kontakt był duży, zwłaszcza że też na początku przez Get Hero, nie? Były meetupy, imprezy, aftery czy coś, no to zawsze się tak jakoś skumało.
No zawsze, zawsze się kumaliśmy.
Czy Energylandia, czy coś, to Friz też jeździł.
A teraz Friz to jest, wiecie, tu.
Teraz Friz to by mógł tak, stryknąć i byś znikł.
No dokładnie.
Dzieci, by, znaczy widownia by cię zjadła.
<laughs> Dzieci, jak Thanos tak chodzi i wszystkie dzieci znikają. Zbliżamy się do naszego głównego celu. Dzień temu, czyli wczoraj jeszcze lody ekipy tam były. Mam pytanko, czy dostaniemy u pani lody ekipy?
Nie, nie dostaniecie.
A nie...
A były w ogóle u pani?
Nie, nie będą.
Jeździmy po całym Jaworznie, szukamy, nigdzie nie ma.
No ale nie jesteście dziećmi, więc to trochę dziwne.
No nie, ale nagrywamy też filmy, jak oni wie. Dzięki, do widzenia.
Do widzenia.
Jeszcze nas obraziła, że nie jesteśmy dziećmi i że to trochę dziwne. A i sam jest jeszcze starszy.
Lody dla dzieci. Bo ja mam 23 lata i już jestem dziad.
Co to, nie można lodu wieść, jak się ma 24 lata? Dobra, moi drodzy, znaleźliśmy drugi sklep. Okazało się, że jest jednak obok jeszcze jeden sklep. Idziemy sprawdzić, czy tutaj są. Mam pytanko. Były u pani lody ekipy? Były, już nie ma. Serio?
20 zł nawet za lot.
My też ich szukamy.
U nas wczoraj w ciągu godziny 300 lodów poszło.
300 lodów? Dobra, dziękujemy pani bardzo.
To dziękuję ślicznie, do widzenia.
Do widzenia. 300 lodów w godzinę. Nie wiem co powiedzieć. Nie mam słów. Mamy tak naprawdę ostatnią szansę. Gadaliśmy z kilkoma znajomymi i powiedzieli, że wszystkie lody w ogóle są wyprzedane. Zresztą słyszeliście panią, jak powiedziała, że wyprzedały się 300 lodów w godzinę. To jest w ogóle chore. <laughs> Ale rozumiem to, no jest na nie hype i ludzie jeżdżą po całym Jaworznie i ich szukają. I w zasadzie po każdym mieście ludzie jeżdżą i ich szukają. Idziemy. Ostatni sklep.
A później jedziemy do Krakowa.
A potem, jak nie, to jedziemy do Friza. <laughs> Dzień dobry. Mam pytanko.
Nie ma już.
Nie ma?
Nie.
Dzięki śliczne. Do widzenia.
Do widzenia. No to co, widzowie, do Krakowa jedziemy.
Powiedziałem, mam pytanko, pani powiedziała, nie ma lodów ekipy.
Nie ma.
A nawet nie musiałem pytać.
Ona już wiedziała, pani już wiedziała, o co chodziło.
Słuchajcie, no i tak to wygląda, że objeździliśmy dosłownie całe Jaworzno i okolice i trafiliśmy aż pod Kraków. No jest niedaleko, więc aż tam trafiliśmy. I nigdzie nie ma tych lodów, ale znam jedno miejsce, gdzie będą na pewno.
No słucham cię.
No siemanko, słuchaj, jesteśmy pod bramą. Zostawić tutaj samochód z boku?
Nie, otwieram wam bramę, wiecie sobie.
Dobra. Siema, cześć.
Witam w garażu Krzycha, to jakaś fura stoi, siema.
Siemanko. No fajna furka, ty.
Zapraszamy tutaj
Ja, no cała zamrażara.
do chłopie, lodówki, którą chciałby mieć każdy w domu.
Jezu, jak dobrze widzieć ten widok. No.
Pierwszy raz je można zobaczyć na żywo w końcu.
Masakra.
Chcieliście jednego, to macie, proszę, jeden lód.
Co? Jeden <laughs> Ja rozumiem to.
Ale uwaga panowie, bo otwórzcie, albo nie otwierajcie, bo zostawcie sobie, żeby się może nie rozmroziło.
No.
Pokażę wam w otwartym, bo to są nowe XL.
Nowość.
Nie wiem, czy takie są w sklepach teraz
<laughs>
Będą.
obecnych, ale na pewno będą, a nie wiem, czy teraz są.
Słuchaj, nie ma żadnych w sklepach, to od tego trzeba zacząć.
No, u nas nie ma.
Słuchaj, ratujesz nam dupę, bo chcieliśmy przetestować. W ogóle odkąd weszły, szukałem, wiesz, zawsze jak byłem w sklepie, to mówię, a zawsze zajrzę do zamrażarki. Nigdy nie było. Dzisiaj jeździliśmy przez chyba 6 godzin, nigdzie totalnie nie ma żadnego.
No Jaworzno
To nie ma, że...
Że wyprzedały się.
A że wyprzedały się.
Tak.
schodzą jak
Myślałem, że nie ma, że
Stary,
woda.
nie zamówił ktoś czy coś.
byliśmy w małym osiedlowym sklepiku i spytaliśmy pani, czy są lody ekipy, nie? Pani powiedziała, że są, w sensie, że były wczoraj, przez godzinę wyprzedało się 300 sztuk.
Przez godzinę.
Ja wiem. Ja.
Ludzie, stary, tak kombinują, że wiesz, że nawet wypytują, czy gdzieś pod ladą nie ma, wiesz, lodów.
Nie.
Jest masakra.
Mocno.
To po prostu jak kami ludzie tym dealują w sklepie.
No, ja się śmieję, że gospodarkę zepsułeś.
To wiecie co? Ja jednak zabiorę to.
<laughs> Spoko, ja se papierek sprzedam później.
<laughs> Słuchaj, nie sprzedamy żadnego, szybko do tego, do zamrażarki wsadzimy i to jest schowamy.
To smacznego, testujcie w domu, nie testujcie tutaj, bo nie chcę, żeby obecność nasza wpływała na ocenę, chcę rzetelną.
Super. Nie testujemy.
I musicie na pewno powiedzieć, czy jesteście team truskawka, czy team cytryna, bo jest wielka walka o to.
Dobra, będzie rzetelna.
U nas są zdania
Tak?
U nas jest walka, no ja jestem team cytryna, Wera też, ale 70% osób jest team truskawka jednak mimo wszystko.
podzielone. Ja też.
Nie wiem dlaczego, dla mnie to jest niezrozumiałe, ja jestem team cytryna.
Będziemy testować. Bardzo ci dziękujemy. Uratowałeś nam dupę i nie zabieramy czasu.
Luz. Na razie, siemano.
Trzymaj się.
Cześć, na razie, siemanko.
<laughs> Dzięki, siema.
I fajnie w ogóle, że wbiliście, że wam się chciało.
Mówię, nie będę wam zawracał dupy, ale Loczek mówi, a napisz, co ci, przecież najwyżej ci powie, że po prostu nie ma czasu albo coś.
Będzie tak.
Dobra, bardzo ci dziękujemy jeszcze raz.
Luz.
Uratował film, także wiecie.
Nie ma problemu. Jakby co?
Jak zwykle Friz ratuje <laughs> życie ludziom. Dało się!
Słuchajcie, po całym dniu tak naprawdę poszukiwań, po dosyć nawet niemiłych sytuacjach w sklepie, o których nie będę lepiej mówił, ale no były niemiłe sytuacje w sklepach.
I 5 godzin.
Udało nam się dorwać te lody.
U źródła!
U źródła, dosłownie u źródła udało nam się je dorwać, więc Karol, jeszcze raz na filmie chcę ci podziękować za pomoc.
U źródła!
Przy tym filmie zaraz będziemy testować i damy nasz ostateczny werdykt. Jestem bardzo ciekaw. Nie jadłem ich od początku, odkąd weszły, zawsze jak chciałem je kupić, to nigdy nie było.
Idealnie tak skończyć dzień lodem ekipy.
Idealnie skończyć lodem ekipy. Dawaj, otwieraj.
Mamy to.
Mamy to. <laughs> Czyli trzeba z pasów je wypiąć. Jakie ciężkie. Down, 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 down. Mamy cały karton. Ekipa XL Mix. Także są jeszcze XL-ki, które są teoretycznie, jeszcze ich nie ma w sklepie, albo dopiero będą. Także mamy przedpremierowo troszkę większe też lody. Otwieramy, mamy już przygotowany nożyk, także robimy unboxing. To jest to, na co wszyscy czekaliśmy. Cały dzień się za tym wyjeździliśmy. Trochę oszukaliśmy system, ale udało się. Gotowy jesteś?
Otwieraj. Poka lody ekipy XL. Same XL.
Same XL. To dwa przeciąłem, więc musimy je zjeść. Lody sorbetowe cytrynowe w polewie o smaku gumy balonowej z cukrem strzelającym. Otwieramy i testujemy. Loczek już się dobiera. Czemu ty gryziesz tego loda?
Żeby mi musowało.
<laughs> I co, musuje ci?
Bąbelkuje.
Tak?
No.
Ja pierdzielę, tyle zachodu o to. Ale duży.
No ugryź się, żeby ci... Ja nawet tego nie mam już w buzi, a mi bąbelkuje.
Ale...
ASMR szumi.
<laughs> Ej, polewa jest mega dobra.
Jest pycha.
Cytrynowe są bardzo dobre.
Ale to fajnie strzela.
Polewa jest kozacka. Nie ma to jak oglądać dwóch dorosłych ludzi.
Ekscytujących się jedzeniem loda.
No, truskawkę trzeba spróbować jeszcze.
Kolejna warstwa i kolejna warstwa i na spodzie tam jeszcze są.
Powiem wam, że polewa jest mega dobra. Spróbowałem sobie tutaj samej polewy. Jest kozacka.
Nie da się zjeść bez samej polewy.
Ja lubię cytrynowe, w ogóle cytrusowe lody. Jak za dzieciaka kupowałem to solo, ten taki wyciskany, pomarańczowy. Zawsze.
No.
To był mój ulubiony smak.
Ja kolowe.
Kolowe?
No.
Ja nie lubiłem za bardzo kolowych. Cytrynowe są mega spoko. No, dokończymy cytrynowego, bierzemy się za truskawkę. Nie mogę mówić, bo mnie zęby bolą.
Ja to tak bąbelkuję cały czas.
No. Truskawka też XL. Są w ogóle tylko XL, nie? Czy były małe?
My mamy tylko XL, a w sklepach są zwykłe. Czy my mamy lepiej?
Okej. Mamy lepiej. <laughs> Ten jest większy jakiś, ale ładnie pachnie.
Dobra, gryza pierwszego trzeba zrobić.
Cytrynka jak na razie elegancka.
Bardziej bąbelkuje chyba.
Może więcej troszkę cukru mieć u góry.
No może.
A mi aż mi w mózgu <laughs> strzela.
To ja nie mam tego w buzi, a nadal mi strzela, no.
Powiedz jak smak. Jak porównasz cytrynę do tego?
To są zupełnie dwa inne gusta smakowe. To jest takie łagodne, nie? To jest takie kwaskowate, takie jakbyś taki jogurcik se.
No dobra, ale Jak porównasz cytrynę do...
Nie, cytryna też jest dobra. To jest dobre. Nie wiem, ciężko wybrać, które lepsze.
Ciężko wybrać smak.
To chyba zależy właśnie od tego, co robisz. Czy wolisz truskawkę, czy cytrynę.
Mhm. Ale ja lubię cytrynę za kwasowość i tą taką orzeźwienie takie. Ale ta truskawka jest mega dobra. Nie jadłem chyba nigdy truskawkowych lodów, a jak jadłem, to nie pamiętam, ale...
10 na 10.
Wybieramy. Cytryna czy truskawka? Ja jestem sercem za cytryną, ale moje kubki smakowe mówią truskawka. Jest taka przyjemniejsza w smaku jest.
Ja bym chyba był za cytryną bardziej.
Tak? Kurwa.
No, bardziej do mnie cytryna przemawia.
No mi ta cytryna też mega smakowała. Nie wiem, ja nie jestem w stanie wybrać mojego faworyta. Będę jadł na zmianę, raz tego, raz tego.
A jakby zjeść dwa na raz?
Kończymy ten film, bo już go mega długo przedłużamy, ale powiem wam, lody ekipy 10 na 10. Jeśli jedliście, to dajcie znać, jakie są wasze odczucia. To tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Wbijajcie do loczka. Dzięki Karol za pomoc. Dzięki Szymek za inspirację. Gdyby nie Szymek, to bym nie spędził tak swojej soboty. Nigdy się nie spodziewałem tego, że będziemy jeździć i szukać lodów. Ale warto było. To jest takie wynagrodzenie na sam koniec. No i nie zabijajcie się o te lody. Ostrożnie. Wiemy, co się dzieje w sklepach. <laughs> Dawaj lody ekipy. Chodź tu. <laughs> Wracaj tu.
Ja muszę do domu.
On tak tylko udaje pewnie, idzie tam z kartonem i wraca, tam sobie do butów wkłada pod lody.
Tam już trzy lody mniej. Jak ktoś chce kupić papierek, to piszcie na Instagramie do Szumiego. Mamy 4 na razie, ale jak zjemy karton, będzie więcej.
Nie sprzedam żadnego papierka. Żadnego. Ani jednego.
Ja sobie chyba podłogę wyłożę, czy ścianę w domu papierkami.
Ja obramuję go i wezmę sobie do nowego mieszkania.